Ściganych. Siemanko wszystkim na naszym kanale. Jak to śpiewałem przed chwilą? Na melanżu jest wspaniale, kaczor liże mnie korale. Ale zamknij te drzwi od kibla. Dobra, słuchaj to.
Tomek.
Dobra, idź, idź.
Ja rozumiem, że tutaj trzeba nagrywać, ale zamówienia są do jeszcze opakowania.
Ja wiem. To jedziesz, mistrzu, jedziesz tam. No, ale pamiętaj, jak moi widzowie tu przychodzi, to jakieś gratisiki, nie? Słuchajcie, mam dzisiaj nowości od Triplexa. Widziałem u Marcina, pozdrawiam cię wariacie, robisz kawał dobrej roboty. Słuchajcie, widziałem u niego na kanale kostki. Te kostki, jak zobaczyłem, nie uwierzyłem, nie wierzę do tego momentu, że tak można w takie coś małego wsadzić tyle serca i tyle dobroci, że ta kostka sprawiła u niego na filmie, że powiedziałem, to jest must have, z samego filmu powiedziałem 11 na 10 i chcę sprawdzić. No niestety mam obiektyw szerokokątny, więc nie stanę w odległości 50 metrów, bo wtedy te efekty będą takie tyci tyci, więc stanę blisko po prostu pod tą samą kostką, więc poczuję się tak jak 95% Polaków podczas odpalania Sylwestra. Odpalam i stoi obok wyrzutni. Nie no, obok to może nie będę stał, bezpieczna odległość jeszcze 25 metrów. Słuchajcie, mam tutaj kostkę, która na początku naprawdę zmyliła mnie, nazywa się Smile Day. Smile Day. Mówię, kostka dzienna, no day, no dzienna, nie, bo potem jest Smile Night. Mówię, kostka dzienna, taka malutka kosteczka, 16 strzałów, tu taki wielki kod QR, że można sobie skanować. Kod produktu TXB601, ale taka dobra rada na przyszłość. Dajcie biały ten kod produktu, biały, biały, bo widzicie, tutaj jeszcze ten kaliber widać, a tutaj no ciężko coś dostrzec, nie? Tylko ląd podstawowy, ale w takiej małej kostce raczej nie jest potrzebny, rezerwowy, ale to jest zawsze plus. Gramatura 116 gram neku. Czas strzelania około 18 sekund, czyli co sekunda leci strzał. Cena 26 zł bez rabatów, to też przypuszczam, że nie jest najgorsza cena. I to tyle, co miałem wam do przekazania. To jest świeżynka. Kategoria F2 TXB601, kaliber 20 mm. I tyle. No taka szata, taka młodzieżowa. Trzeba przyznać, taka młodzieżowa. Kwiaty wiśni z czerwonymi ogonami. Szukam kodu rok produkcji 2024 jest. No i gita. To taką jedną kosteczkę mamy. Odłożymy sobie to na boczek. Bierzemy kolejną wariata. Smile Night. No taka też fajna kosteczka. Musicie przyznać. O, jedna ma 16, druga ma 25 strzałów, jak dobrze się miewa. Tak, 25 strzałów. No i tutaj cena jest już 40 zł.
Zaraz mu podam.
Bez żadnych rabacików. No co, TXB609. Kod produktu wam podałem, gramaturę. No właśnie, gramatura. Gramatura 187,5 grama neku. Czas strzelania około 22 sekund, czyli też tam mniej więcej co niecałą sekundę pocisk leci. Jakość wykonania dość fajna, ląd podstawowy, zarezerwowy zawsze plus. I tak samo jak w tamtej kostce, no tutaj przydałoby się białą czcionką napisać ten kod produktu. Nie, ale to tylko taki mała ciekawostka. No i kolejna kostka, która no W branży słyszałem, że zebrała bardzo dużo plusów, że wreszcie zmieniają się szaty graficzne u Triplexa na plus, że jakoś to wygląda. No i muszę przyznać, że taka kosteczka Street Life, macie tu taki o łyk, no wygląda dość fajnie. O kurde, kręci w nosie. Wygląda w taki oto sposób i tu jest taki papierek, no więc można sobie to zerwać, ale nie będziemy tego zrywać. Kosteczka ma tylko ląd podstawowy, niestety ma tylko ląd podstawowy. Pani Aneto, na przyszły rok prosimy, jak będzie sztos, ląd rezerwowy. Co możemy powiedzieć na temat? TXB629, 100 strzałów, 20 mm, gramatura 737 gram neku. Na setkę w 20, no to jest dużo, bo więcej seteczki, tam miało zawsze do pół kilo, max 600, 400, 735, no to powiem wam, jest taka dobra granica produkcji 2024. No i cena też nie jest jakaś zaporowa, bym powiedział, że nawet jest taka znośna, 185 zł bez rabatów, no to cena za taką kostkę jest dość fajna. Zobaczymy, jak ona strzela. Oczywiście zapraszam Was do Pirohita tutaj w Policach, Spółdzielcza 24 czy 23, już nie pamiętam zresztą.
25 chyba.
No, tu na końcu drogi znajdziecie po prawej stronie. Jak będziecie iść na końcu drogi po prawej stronie, tam zawsze strzelane jest, to wiecie, o co chodzi.
25.
No i tutaj Was zapraszamy. Zawsze ktoś Wam przyjdzie, powie, że z Machonego jakiś rabat, gratisik, a jak nie, daleko macie, no to po prostu pirohit.pl, tam zamawiaj ta kodziki to, wiecie, różne są kodziki, jak ktoś dobrze żyje, to i dobre kodziki zna.
Dominator.
<laughs> No i tyle, no. Instagram Machony 69, to się wszystko dowiecie i oczywiście wbijajcie na grupę Elita Machonego V2, chłopaki ją stworzyli, bo to są miłośniki pirotechnicy, tworzą po prostu, bo mi ręce opadają przez tych kapusi, którzy po prostu donoszą i to uwierzcie mi, że to nie są antyfajerwerkowcy, to nie są osoby, które po prostu raz do roku przychodzą, tylko to są osoby, które siedzą w branży, które zgłaszają, bo ich po prostu dupa boli, że my coś osiągnęliśmy, że gruby ma grupę, gruby dostaje fajerwery za darmo, a on musi bidny pójść do pracy w Biedronce. Ja nie mówię, że praca w Biedronce jest złe, ja mógłbym pracować, ale na wykładanie towaru. Ja na kasie bym się nie nadawał, bo ja bym z ludźmi nie mógł wytrzymać z niektórymi, bo ja jestem wybuchowy chłopak. Jestem wybuchowy chłopak, no. No ale chodzi o to, że on pójdzie na 8 godzin do pracy, potem kurde papieroski, gorzałka, żuberek, taterka, no i potem kurde fajerwerki by kupił, a tu coraz droższe, prywaciarze ceny podnoszą, no i potem no co, no, walić grubego, no. Dobra, dobra, lecimy, lecimy, więc lecimy, zobaczymy, jak to wszystko wypada. No i c'est magnifique. A czekaj, ładne zdjęcie sobie zrobię na miniaturę. Boże, jak zapomnę wyciąć, weźmiemy sobie, o, pyk. A, to jest udany chłopak, teraz wyglądam jak taki O. Będzie widać, co to za kosteczki grubcio ma. O, kurde. Odbija się światełko. Kurde, słabo tak widać, ale... O, taka minka, poważna. O, patrz ta, patrz ta. Albo weźmiemy inaczej. To tak, jak wam się już nudzi, to możecie przewinąć. Możecie w komentarzu napisać, kiedy gruby skończył biadolić, bo wy to kochacie robić zawsze, nie? Pozdrawiam całą załogę Triplexa. O, i uśmiech, yeah, baby. Dobra, lecimy, zobaczymy, co te kostki potrafią, zobaczymy, czy naprawdę robią klepot tylnej dolnej części ciała.
Już?
Tak, odpalaj. Odległość około 25 metrów. Najpierw leci Day.
Pomału się nie nagrywam.
Malutka, zobaczymy.
Jaka malutka, wiesz.
O stary! Ale dopieszczona! Ja nie mam pytań.
Nie wiem, ja nie wierzę, że ta mała kostka tak strzelała.
Ja nie mam pytań! No tak dopieszczonej kostki to ja jeszcze nie widziałem.
Tak to jak jakaś trzydziecha by waliło.
Nie no, już nie przesadzaj, no takie 25.
No dobra, no trzydziecha nie, a ty.
Teraz Night.
Fakt, że blisko stoimy. Ale nie no.
Ja mam obiektyw szerokokątny.
Mega.
Ale głośno. Pięknie. Jak to się ładnie utrzymuje. Piękna, długo się ładnie utrzymywało.
O, zobacz, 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 jak spadają.
Efekcik.
No.
Dobrze, że jest ten, wilgotno.
Mokro, mokro, no.
No.
Dobra, dawaj teraz z tego. Street Life.
To będzie mocne też?
A to jest ten sam kaliber, czy nie?
To takie mocniejsze.
Tak, to wszystko 20 jest. Ale głośno, jebana. Ładna jest.
Ty, co to saluty były? <laughs> Ty, to chyba saluty były jakieś ukryte. O człowieniu. Ty, ale pierdzielnęło. Powiem wam tak, chyba zacznę nagrywać tym szerokokątnym i stać bliżej, bo jak stoję...
Ja my za blisko staliśmy, bo ja nie mogłem ten.
Patrzcie.
Jak stoję 50 metrów od tego wszystkiego, no to nie jest takie samo, co?
Patrz, patrz, co mi zegarek powiedział, a był pod kurtką, zobacz. Uchwyci to?
No to mnie nie widzi, nie.
Nie.
Dobra, daj mi tę latarkę.
Głośne otoczenie.
No, za głośne otoczenie.
Mhm.
Ja chyba się przerzucę i zacznę nagrywać spod wyrzutni, bo to jest zupełnie inny efekt niż z 50 i 60 metrów. To małe cudo zasługuje na taką ocenę 10. Zaczęliśmy chyba od najlepszej kostki. Małe gówienko, efekty naprawdę duże. Jak widzieliście, do korony drzew dolatywało, więc nawet dość wysoko. Jak na takie małe cudo, szok. To jest normalnie szok. Daję ocenę 10 na 10. Rewelacja. Kurde, ile ona kosztowała? 20, chyba 6 zł.
2,6.
No,
Ja pierdzielę, nie do wiary, co?
szok. No tu była troszeczkę gorsza wyrzutnia już, ale za to miała fajny taki efekt. Rzadsze trochę były i takie kurde, ale fajnie się utrzymywało. Tak to się, jak można powiedzieć, płynęło to po niebie. 9 z plusem na 10. No i jeśli chodzi o street life, to była rzeź niewiniątek, można powiedzieć. Dynamika, se Magnifique napierdzielała, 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 napierdzielała. Na początku taka podstawówka była, no ale później taki złoty brokacik był, no i na końcu saluty zrobiły robotę, więc daję jej takie 8 z plusem. No cena 185 zł to według mnie nie jest zła. Zła. Jeśli ktoś lubi dynamiczne, no bo to nie jest kostka taka, wiecie, dla Janusza taka, tylko to jest taka, wiecie, z jajem. Chociaż osoba sezonowa, jakby taką kostkę dopadła, też byłaby szczęśliwa, bo by nie wiedziała, co się dzieje, bo to jest naprawdę rzeź niewiniątek.
Mhm. Nie, myślę, że tak.
Jest duża wilgotność, to w pewnym momencie widzieliście, jaka sauna solution była u góry. Więc tu jest 8 z plusem, więc muszę przyznać dla Triplexa, że w tym roku lekcje są odrobione i zaczynamy sezon bardzo dobrze.
Z fajnym finałem. Mhm.
Więc to tyle. Trzymajcie się ciepło i na razie.